Pani redaktor, wyjdźmy z domu wariatów, którym w tej chwili
A dom wariatów to co?
jesteśmy przetrzymywani przez szczególnie niebezpiecznych pacjentów, którzy się podają za kierownictwo tej tonącej placówki. Wyjdźmy z domu wariatów, jak w finale seksmisji. Po prostu tępym nożem wystarczy przeciąć tę brudną szmatę i tam wiosna kwitnie, planeta nie płonie, chwała Bogu, zielenią się liście, bocian, prawda, wraca do ojczyzny, jeszcze ma dokąd wrócić.
Dokonać zatrzymania obywatelskiego.
Ała, proszę, ale dlaczego mnie pani uderza? Pani mnie uderza.
Zatrzymanie obywatelskie. Policja.
Oto, proszę Państwa, cyrk na tragedii. Ustawka aktorów. Widać po kobiecie, że się nie boi, a powinna. Stuka sobie spokojnie palcem po telefonie, jakby wiedziała, że nic jej nie grozi. Ale nie to jest najlepsze. Najlepsze jest to, że rycerz Niepokalanej, co karać śmiercią se dezerterów, to tutaj jojczy, że kobieta go bije.
Niezwłocznie.
Pani naruszyła moją nietykalność posła w tym momencie. W tym momencie.
Pani narusza moją nietykalność osobistą. Pani narusza moją nietykalność osobistą.
Panowie nie widzą, co ta pani robi.
Pani narusza moją nietykalność osobistą.
Moją też. Moją też.
Pani narusza nietykalność osobistą posłów, napierając ciałem, uderzając, potrącając. Proszę niezwłocznie.
A jaki jest tego efekt? Ludzie zakochani w Braunie idą do pierdla, bo myślą, że oni też mogą kozaczyć i łamać prawo. I teraz mam taką zagadkę. Czy pan Braun jest zawsze taki zasadniczy dla działaczek aborcyjnych?
Ja z Grzegorzem Braunem przez 4 lata byłam w Sejmie. I jak kiedy chciałam się zapisywać do różnych debat, to trzeba przyjść zawsze wcześniej. On wcześniej przychodził i kiedyś go poprosiłam, czy mógłby mnie zapisać, bo jeszcze wtedy miałam trochę kłopoty Ze staniem, z chodzeniem. A on mówi, ależ oczywiście, i od tego czasu już zawsze, nawet jak go nie prosiłam, to mnie zapisywał i to na pierwszym miejscu przed sobą, bo wcześniej przychodził. Także jest możliwe porozumienie ludzi, którzy nawet mają całkowicie odmienne poglądy. Jestem tego najlepszym przykładem.
Żeby zrozumieć, jak ten interes działa, zajrzyjmy na chwilę do przeszłości. Po co się robi wariatów z zakochanych? Ilu ludzi zrozumiałoby prawdę, jak są robieni w ciula, gdyby telewizja Jaruzelskiego pokazywała przesłuchania na esbecji tych dżentelmenów? Jak sobie żarty opowiadają, jaką kasę dostają za donosy. Kiedy w tym samym czasie ZOMO lało zakochanych w nich pałami. Ilu ludzi by oczy otworzyło? Ale tego w telewizji nie pokazywali, bo zakochani w pseudoopozycji mieli obalić państwo polskie, zgodnie z życzeniem Jaruzelskiego i biskupów. A teraz kolejne pokolenie spadkobierców tworzy kolejnych wariatów, by rozwalili to, co jeszcze istnieje. I tak a propos, widzicie tego gościa tutaj? Jak myślicie, czy kiedy siedział na końcu, to już wtedy tą resztą się brzydził? Nie, siedzi na końcu, bo wtedy nic nie znaczył. A teraz, po 36 latach, ile jest w nim zakochanych? Miliony. Przekazują nas sobie z pokolenia na pokolenie jak stado owiec. Jedynym ratunkiem to normalność i spokój. Nie dawajcie się napuszczać na nikogo. To władza, którą wybieramy, ma robić porządek, a nie wy. Więc wybierzmy normalność z Maciejem Maciakiem, albo w najlepszym wypadku czeka nas dom wariatów w skansenie.
Dlatego tak nie lubicie treści z programu Musisz to wiedzieć, bo my edukujemy ludzi.